Rzeczy, żeby fajne zrobić też urodziny Elenki.
No, Elenka już śpi, już jest godzina 15 po 11. Javier tutaj ogląda mecz.
Vamos a España.
Hiszpania, Włochy. Właśnie mamy drugą część dogrywki. A my z Lucyjką będziemy dmuchać balony i przygotowywać wszystko dla Elenki na jutro na urodzinki, tak?
Jak dużo balonów.
Mamy sporo.
Dobra, zaczynamy.
Okej. I oczywiście nie mogło zabraknąć balonów z Psim Patrolem, ponieważ Elena jest wielką fanką tych piesków.
Que no veo. Oh.
<laughs>
Solamente me lo ponemos.
Tutaj już mamy wszystko przygotowane. Zobaczymy, co powie Elena, jak się rano obudzi.
Y ahora
Dzień dobry. I co? Kochany skarby.
Feliz cumpleaños.
Zobacz, jest kumulo.
¿Te gustó? Mira qué cool hay allí.
No, hay una arcoíris.
A Lucyce dałaś buźki za to, że ci tak pięknie podmuchała balon.
¡Lune!
To co miała Lore, no.
No se abre.
No, otworzymy teraz dalej.
Co to jest? Pościel z Patrulla Canina.
Por aquí se abre la caja.
Co to jest od Karoli? Elenka, co Ci się najbardziej podoba? Zegarek. Witajcie kochani, jak mogliście zobaczyć, Elena ma dzisiaj urodziny, kończy 4 latka i z tej okazji jedziemy dzisiaj na Desierto de Tabernas, czyli na jedyną w całej Hiszpanii, jedyną w całej Europie pustynię, która znajduje się niedaleko Almerii. Jest to bardzo ciekawe miejsce, ponieważ nagrywano tam sporo filmów, w szczególności wiele westernów w latach 60. i 70., również z udziałem bardzo słynnych aktorów, w tym Clint'a Eastwooda. Co więcej, nagrywano tam niektóre sceny do 6. sezonu Gry o Tron. Na tej pustyni znajduje się również bardzo fajny park tematyczny, takie miasteczko westernowskie w stylu amerykańskim. Podobno warto tam pojechać, w szczególności z dziećmi, ponieważ mają i mini zoo, i najróżniejsze przedstawienia, i basen, żeby się ochłodzić. My jedziemy tam po raz pierwszy, mam nadzieję, że fajnie spędzimy ten dzień. Zobaczcie, to wszystko są szklarnie. Już prawie dojeżdżamy, zobaczcie, tutaj wszystko wygląda już jak pustynia. Wszystko suche, zero roślinności. W tych okolicach nagrywano również kontynuację jednego z moich ulubionych seriali na Netflixie Vis-a-Vis, czyli Uwięzione. Nagrywano go w motelu, który znajduje się niedaleko stąd, w motelu Oasis.
Zobacz. Chcesz tam wejść? To zaraz wejdziemy, idziemy, idziemy. Idzie, ale mina fajna, zobacz. Idziemy zobaczyć na minę, dobra, chodź.
Hostia, qué calor.
Ostras, qué chulo.
Madre mía. La mina del diablo se llama.
Ale fajna, zobacz, jak przewodzi w takich wagonikach.
Mira, mira. Mira qué mano. Mira, mira, toma. Ya va viniendo más gente.
Ale to jest fajnie, chodź. O.
2012.
A to jakie łóżka mieli kiedyś, zobaczcie.
Esto es como una casa antigua.
A, ale super. Patrzcie, jak oni spali.
No, no toca, no toca cristal.
Na ten krystal można.
Pero es muy antiguo.
Ah, que allí no se puede entrar.
De las señores.
No nie, bo szkło jest, możesz szkło sobie dotykać.
Ah, esa era la casa de la...
Venga, vamos. No hay más.
To był szeryf, mieszkał, czyli szef miasteczka Lucia.
Estas son las huellas.
Ale macie fajną ławkę.
Zobaczcie, tutaj mamy, jakie zasady obowiązywały w kopalniach. <laughs> Nieładnie pachnie u koników.
Con los ojos azules, qué guapísimo.
Idziemy zobaczyć koni. O, tam jeszcze ile koników. Jakie cuda. Cześć. Maluszku ty. O, jaki cudny. Czemu nie wkładaj mu paluszków, kochanie, chodź. Ojejku, jaki ślicz. Ten jaki.
El blanco es más chulo, ¿eh?
O Jezu, jaki piękny.
Tiene los ojos azules.
Ale cuda. A co to jest? To qué?
Es una destilería para hacer alcohol, ¿no? Hacer whisky.
A to wyrabiany alkohol. Możesz, kochanie. Dobre?
Bueno.
Zimne, co?
Podemos ir a eso de bomberos que no hemos estado.
Możemy iść, chodźcie. To bank! Chodźcie, teraz idziemy zobaczyć przedstawienie. Przyszliśmy sobie na chwilkę tutaj na basen, który mieści się wewnątrz tego parku. Lucia z Javierem się kąpią, a my sobie odpoczywamy troszkę, tak? Oj, bo Elenka śpiąca. No masz godzinkę, żeby się zdrzemnąć. I co, jak Lucia? Wewnątrz tego parku znajduje się również mini zoo. Zobaczymy, czy będą żyrafy, ponieważ Elena bardzo by chciała je zobaczyć.
No quiere salir. Le podía dar comida.
No, mira que poco sitio tiene. Zobaczcie, jak on ma tutaj mało miejsca, ten lis.
Yo le podía poner.
Es el mini zoo. Hay una cuesta, tendría como una cuesta que bajaría donde están las jirafas. Porque estamos
No
Entonces está la carretera para
aquí.
idziemy spokojnie.
abajo.
Fajnie jest?
Tak.
Powiem Wam, że to się nazywa mini zoo, ale to zoo jest bardzo duże, naprawdę.
Este es Maxi Zoo.
Jeszcze nawet połowy nie widzieliśmy, to jest maxi zoo. Elena, są krokodyle?
También en el cristal.
Jest Pumba i Timon. Pumba tam sobie śpi.
Pumba está durmiendo, Pumba.
Zobaczcie, jakie stąd są przepiękne widoki. Tak, zobacz, gdzie ta wielka żyrafa taka długą masz jeszcze krótko? Super.
Look at John coming, coming down the railroad.
My już jesteśmy w domu, wróciliśmy bardzo wymęczeni, ponieważ chodzenie tyle godzin po słońcu jest naprawdę wyczerpujące. Dobrze, że chociaż był tam basen i można było się troszkę ochłodzić, ale dziewczynki wróciły bardzo zadowolone, więc było warto. Ja już z tego miejsca będę się z Wami żegnać. Jedyne co, to chciałabym jeszcze do tego filmu dodać kilka przebitek z dnia jutrzejszego, ponieważ jutro idziemy do domu do Javiera taty i będziemy tam świętować urodziny Eleny z całą rodziną. Javiera brat Francji zrobił jej jakiś przepiękny tort, tort niespodziankę. No zobaczymy, co tym razem wymyślił. Jak mogliście zobaczyć w filmie z urodzin Lucy, Zrobił przepiękny tort z kotkami. No zobaczymy, co będzie dla Eleny. Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca. Natomiast ja już z tego miejsca się z Wami żegnam. Dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Te deseamos, Elena, cumpleaños feliz.
Muchacha.
Sopla. Fuerte.
Yeah.
Fuerte. Fuerte. Más fuerte.
Yeah.
¡Levántate!
Fuerte. ¿Eh?